Czy należy cenne powierzchnie drewniane w pomieszczeniach lepiej olejować czy lakierować? Teraz rozstrzygniemy tę kwestię raz na zawsze. Opracowując H W S sto dwanaście Hartwachs-Siegel, firma Remmers stworzyła produkt, który w imponujący sposób łączy zalety obu metod wykańczania. Dzięki temu innowacyjnemu produktowi hybrydowemu parkiet, schody, meble i inne powierzchnie drewniane mogą być wykańczane w sposób niezwykle odporny na zużycie, a jednocześnie zachować naturalny wygląd i cechy dotykowe. H W S sto dwanaście posiada również certyfikat dopuszczający do stosowania przy wykończeniach wnętrz statków. Materiał stosuje się tak samo jak lakier. Można go nakładać pędzlem, wałkiem, pistoletem kubełkowym lub urządzeniem typu airless. H W S sto dwanaście schnie szybko i pozwala zaoszczędzić czas i pieniądze. Właściwości H W S sto dwanaście są potwierdzone licznymi certyfikatami. Pokryte nim drewno zachowuje swój naturalny wygląd i jest trwale chronione przed obciążeniami mechanicznymi i chemicznymi. Produkt jest odporny na działanie chemikaliów, podobnie jak lakier dwukomponentowy, antypoślizgowy i nadaje się do malowania drewnianych zabawek. H W S sto dwanaście to właściwy wybór dla wszystkich tych, którzy przywiązują dużą wagę do szczególnie trwałego, naturalnie matowego wyglądu i cech dotykowych drewna i którzy chcą cieszyć się pięknymi drewnianymi powierzchniami przez długi czas. H W S sto dwanaście Hartwachs-Siegel od firmy Remmers.